Zapewnienie bezpieczeństwa ludności, zapewnienie bezpieczeństwa populacji wymaga też dbałości o klimat. Jakie, jakie są najnowsze, jaka jest polityka Unii Europejskiej w ostatnim czasie w tym, w tym kierunku?
Unia Europejska chce, chce być w skali całego globu czempionem najbardziej zaawansowanych rozwiązań, jeśli chodzi nie tylko o redukcję emisji gazów cieplarnianych, ale także o całościową politykę ochrony klimatu. I na poziomie unijnym już dość dawno zdecydowano o powiązaniu polityki klimatycznej z polityką energetyczną. Obecnie wraz z programem odbudowy po pandemii Unia Europejska chce jednocześnie zrealizować kilka celów. Po pierwsze, zazielenić gospodarkę, którą ma być pobudzona dzięki nowym instrumentom. Po drugie, nadać impuls modernizacyjny dla przemysłu. Unia ogłosiła strategię przemysłową, polityki przemysłowej, co pokazuje na aktywne działanie w zakresie tego sektora. Będzie to wymagało nie tylko szeregu regulacji na poziomie unijnym, które są obecnie przygotowane, bo mamy już gotowe dokumenty strategiczne poświęcone na przykład gospodarce o obiegu zamkniętym, czy właśnie strategii przemysłowej. Natomiast wymaga to dalszych działań legislacyjnych na poziomie unijnym oraz wdrożenia na poziomie państw członkowskich. Większość finansowania z instrumentu Next Generation Europe będzie wymagała, aby państwo chciało zrealizować cele redukcji emisji gazów i zielona gospodarka ma się, ma stać się jednocześnie kołem zamachowym dla innowacyjności.
No bo często właśnie się mówi, że zmiany, czy ta transformacja, szeroko rozumiana transformacja energetyczna ma być właśnie takim impulsem, impulsem dla rozwoju gospodarki. Czy to jest realne, czy pozostaje to na razie tylko w sferze takich, czy już widać pewne, pewne innowacje, pewne pozytywne impulsy w gospodarce, które wynikają z transformacji gospodarczej?
Żeby widać było impulsy w gospodarce, jest jeszcze za wcześnie. Nie mamy jeszcze wprowadzonego pełnego pakietu legislacyjnego. Natomiast trzeba podkreślić, że to jest pewna szansa postawiona przed podmiotami zaangażowanymi w integrację. I o ile impuls w skali całej Unii zostanie na pewno nadany, natomiast to, w jakim stopniu poszczególne państwa, czy przedsiębiorstwa, czy sektory skorzystają z tego, zależy od ich chęci przestawienia się na e, zieloną energię i zieloną gospodarkę. Czyli dostajemy szansę impulsu innowacyjnego, ale musimy chcieć ją skorzystać. Na pewno w Unii będą państwa, które w jakiś sposób swoją szansę przegapią. W takiej dużej organizacji jak Unia Europejska Dodatni ogólny bilans może oznaczać i często oznacza, że niektóre państwa członkowskie, niektóre branże, niektóre sektory stracą mimo ogólnego wyniku netto bardzo pozytywnego.
Kto może stracić? Może nie wskazujmy państw, bo to dosyć trudne byłoby, ale jakie sektory, jakie branże?
Nawet nie chodzi o branżę, tylko yy, nie wszystkie sektory w poszczególnych państwach mogą być gotowe na transformację i w związku z tym uparte trwanie przy technologiach i surowcach uznanych za przestarzałe, te, które trzeba eliminować, może powodować yy, to, że w efekcie nie zostanie wykorzystany impuls modernizacyjny.
Na przykład przy węglu trwa, nie?
Na przykład przy węglu mamy dowód wyburzenia Ostrołęki, prawda? To jest taki najbardziej namacalny, mimo że wcale to nie jest jakiś, nie wszystkie te symptomy muszą być takie, powiedziałbym, głośne i, i bardzo, i bardzo wyraźne. Przede wszystkim no, trzeba finansować badania, aby stać się dostarczycielem technologii. I y, oczywiście środki europejskie będą y, pomagały y, i w finansowaniu badań. Natomiast pamiętajmy, że na przykład z instrumentu Next Generation Europe krajowe programy odbudowy są przygotowane przez rządy i tylko akceptowane przez Komisję Europejską. Więc jeśli rządy zechcą, biorąc pod uwagę interesy swoich wyborców, postawić na innowacyjne technologie, to ten, ta szansa będzie wykorzystana. Jeśli zechcą zużyć te pieniądze inaczej, to mogą w pewnym momencie obudzić się z koniecznością i tak dokonania inwestycji ogromnych w ramach osiągnięcia celów redukcji, a no już ze skonsumowanymi gdzie indziej środkami.